Jaka ty jesteś w oczach mężczyzny? Jak on ciebie widzi? Czy w tobie coś podoba się, czy w tobie coś nie podoba się? No zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach. Tu ty sobie idziesz w swój rozwój, ty możesz być, rozwijać swoją intuicję. Jesteś taka, że u ciebie coś takiego jest, że ty jesteś taka tajemnicza możesz być, że nie opowiadasz na tyle o sobie, że jakoby on chce cię poznawać a ty rozwijasz się, idziesz w coś nowe, no idziesz w nowe coś, chcesz być szczęśliwa i cieszyć się życiem i tak działasz, po prostu u ciebie taki ogień, że ty rozumiesz, że to, co jest teraz, to po prostu tylko zmiany, które trzeba przyjąć. I tutaj idziesz w takich rezultatów chcesz od tego, co ty robisz. Tutaj więcej w rozwój idziesz. Możesz też zajmować się taro, tak jak ja, i też bardzo idziesz w duchowość, bardzo czujesz ludzi, możesz poznawać i rozpoznawać ludzi, jak oni do ciebie podchodzą, o czym myślą od ciebie. No, dużo. I powiem, on to też może i zauważy. Dobrze. Zobaczymy, jaka ty jesteś w jego oczach. O, gwiazdeczka. Ja powiem tak, tu kobieta, to, że ty czasami możesz być chłodna, taka odległa, daleka, ale w ten czas on widzi tobie, że ty dla niego świecisz jak gwiazda, ty takie marzenia, które nie spełnione jeszcze tak jakby do końca. To, że ty jesteś, możesz też być taka, że cię widzą w internecie, że ty możesz pokazywać się zdjęcia, jakieś filmiki. Też możesz taka być atrakcyjna, taka, że przyciągająca. I widzi to, że ty jesteś tą mocą, taką energiczną kobietą, ale ty na pewno siebie nie pokazujesz jeszcze aż tak dokładnie. On widzi to, że ty możesz to wziąć wszystko w swoje ręce i zadziałać tak i będzie świecić naprawdę takim, że cię poznają ludzie. Naprawdę. Tutaj bardzo silna energia. Ale ty na razie tak jakby siedzisz w swojej stabilności. Na razie przemyślasz, myślisz, jak to lepiej zrobić.
To nie jest łatwo tobie wyjść z tego wszystkiego, ale ty tego chcesz. Tutaj nie to, że ty tego chcesz, on widzi w tobie to, że ty jesteś taka, możesz być liderem, gdzie będziesz prowadzić ludzi ze sobą, <laughs> gdzie lubisz, żeby było tak, jak ty tego chcesz. W ten czas możesz być taka uczuciowa, że ty możesz cieszyć się jak dziecko, ty możesz zaczynać coś od nowa, że ty nie boisz się wcale wygłupiać się czasami, to też on widzi. To, że ty z jednej strony jesteś taka liderem, wszystko w tobie gra, ale w ten czas ty jesteś taka, jak możesz cieszyć się życiem, wygłupiać się, zaczynać wszystko od nowa. I tak naprawdę ty tylko grasz rolę to, że ty taka jesteś. Bardzo przyciągająca. O, tutaj powiem, że bardzo przyciągająca. Tutaj kobieta, która może i przyciągnąć mężczyznę i w ten czas rozwalać jego psychiczny stan. <laughs> Naprawdę, tutaj w tobie takie coś jest, że ty jako możesz zacząć wszystko na nowo. Tak? Jakiś kontakt możesz zacząć z mężczyzną, nie zależy. W ten czas ty możesz tak aż do siebie tak przyciągnąć i w ten czas ty wszystko możesz rozwalić. Po prostu ty, jeśli tobie coś nie pasuje, ty od razu tak raz i do widzenia. Nie ma co dalej przedłużać kontakt. I ty taka kobieta, która umie manipulować, to na pewno. Ty umiesz pokazać siebie takiej kobiety, która obkręca mężczyznę, na pewno. To kobieta, która wie, rozumie, jak to działa. I możesz odejść na spokojnie. Ty możesz wszystko tako, ty taka jesteś tutaj, kręcisz, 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 a później tak raz i zniknąć. I dla ciebie to normalnie. On tak widzi, jeszcze jak ty widzisz tą kobietę. <clears throat> To, że ty możesz z uczuciami iść do mężczyzny, że ty nie boisz się coś powiedzieć, że ty możesz pokazać swoje zainteresowania, że ty możesz powiedzieć, jaki mężczyzna jest przystojny, jaki mężczyzna taki, który pokaże tobie, ty możesz pokazać mężczyznę, jaki on najlepszy może być. Że ty nie boisz się tego i ty potrzebujesz mężczyzny, naprawdę takiego mężczyzny, który pokaże, że on w rodzinie może być mężczyzną, który będzie działać, a nie tylko gadać. To też w twój kierunek, tak?
O ciebie też tutaj trzeba walczyć. Ty jesteś taka, że między tobą i nim raz, że ty możesz pokazywać charakter swój i to, że o ciebie trzeba walczyć, że ty nie jesteś taka prosta kobieta, która po prostu powie, że on powie, że jaka ty jesteś piękna i wszystko okej, że ty jesteś idealna dla niego i już ty jesteś jego. Nie. On widzi to, że ty masz swój charakter, gdzie trzeba pokazać tobie swoje zainteresowania i że ty możesz mieć dużo mężczyzn, który obok ciebie. To, że ty jesteś bardzo intuitywna i z tobą trzeba też być bardzo delikatną. To, że może być tak, że wasz związek może być taki schowany, że niewidoczny na oku i ty lubisz tą tajemniczość, ty nie będziesz pokazywać się na widok, chociaż sama po sobie jesteś taką gwiazdą, gdzie możesz wystawiać swoje zdjęcie, jesteś bardzo piękna, taka marzenia, kobieta marzenia i on to widzi. I ty jesteś kobieta, która niezależna finansowo, która ma swoje granice, która wie, czego chce od życia. Jaka ty jeszcze jesteś. I ty zawsze idziesz do swojego celu. Tak jakby, jeśli ty postawisz swój cel, nie zależy, czy to mężczyzna, czy to praca, czy to jakieś marzenia, które ty idziesz do swojego spełnienia. I jakby gdzieś tam <laughs> trudno nie było, ty powoli idziesz i nie boisz się tego. Ta, ty jesteś taka charakterna. Ty... <clears throat> Aha. Ty jesteś taka też charakterna. Ty co myślisz, to i powiesz. Ty jesteś sprawiedliwa. Ty bardzo, ty więcej kierujesz się rozumem. Ty lubisz pomagać ludziom. Ty możesz czegoś nauczyć. Może takie nie uczyć, a jakby jeśli ktoś potrzebuje twojej pomocy, ty na pewno pomożesz. I ty bardzo dużo pracujesz nad tym wszystkim i on to widzi. I może twoja praca związana z tym, że ty pomagasz ludziom, to też może tak być. I on widzi, że ty bardzo dużo pracujesz i jemu to podoba się w tobie. Ty możesz mieć swój biznes albo masz coś takie swoje, nad czym ty pracujesz, nad czym ty rozwijasz się, bo to taki rozwój idzie. I to też. Albo tu idzie tak, że on cię, nie albo, a tak jest, że on cię bardzo taki pragnie, że ty jesteś na tyle przyciągająca, że on by chciałby takiego spotkania romantycznego, żeby posiedzieć, pocieszyć się, popatrzeć na ciebie. No powiem tutaj tak, ty zmienisz jego świat całkowicie, że zmieniasz poglądy mężczyzny tutaj.
I mężczyzna zaczyna zastanawiać się, czy naprawdę on żyje dobrze w tym wszystkim, który on miał wcześniej, tak? Ja powiem tak, z jednej strony ty bardzo jesteś czula, jesteś taka, że umiesz pokazać swoje uczucia, dobre, miłe, ale w ten czas ty nie jesteś otwarta na to, żeby pokazać mężczyznie swoje uczucia. Ty możesz ograniczyć siebie od mężczyzny, możesz mieć jakiś kontakt, ale ty nie otwierasz się do końca. Ty możesz siedzieć, tobie ciężko i trudno jest w tym, żeby pokazać swoje uczucia. Dlatego czasami może tak być, że mężczyzny, powiem tak, przyciągasz albo takich mężczyzn, który charakterny i możesz też <laughs> tym swoim ograniczeniem i dystansem mężczyzny taki obrażony i zły na to, że jak tak, czemu ona nie podpuszcza do siebie i co się dzieje, a oni tak powoli muszą to działać, żeby, a chcą do ciebie iść. No a ty możesz bronić się. Ty możesz, on mówi, że ona broni się, ale ty jesteś, no tu powiem, że oni cały czas mogą o ciebie myśleć. Oni cały czas patrzą na ciebie, że ty jesteś na tyle piękna, na tyle taka, że włosy masz ładne ubrania, że ręce, on patrzy i obok niej tak jakby świeci słońce. Mhm. I co ciekawe, on mówi, że cały czas myślą o tobie i myślą, że ty tak naprawdę <laughs> nie pokazujesz, jaka ty jesteś prawdziwa. Oni czemuś myślą, że ty możesz ukrywać swoje takie nastawienia, co ty masz w środku. O, tu oni myślą to, że on widzi to, że ty jesteś bardzo piękna, ty dla niego jesteś idealna. On widzi siebie z tobą, chociaż mężczyzna idzie tak, że on też jest pewny siebie, wszystko, ale w ten czas on rozumie, że z tobą trzeba powoli. Powoli działać. Ty taka jesteś, że coś nie tak, to ty będziesz obcinać. Ta, ty jesteś mądra i dlatego ty wiesz, do czego ty idziesz. Ty dla niego jesteś takim szansem na szczęśliwe życie i on to rozumie. Ale on rozumie to, że ty swoje granice będziesz stawić. Ty jesteś taka, że nie będziesz podpasowywać się, można tak powiedzieć, pod mężczyznę. No ty mądro to wszystko będziesz robić. I on rozumie, że ty jesteś dla niego takim szansem na to życie. On po prostu, i wiesz co, on po prostu boi się też, żeby nie było końca. Mężczyzna jakoś tak patrzy na ciebie i boi się, że ty możesz postawić koniec między wami. Że jeśli coś będzie nie tak, Ty możesz postawić koniec, a on tego nie chce. I powiem, on rozumie, że on wszystko na razie będzie robił dlatego, żeby być z tobą. Ta, on widzi was razem tu. No, tak. Ta, on bardzo często myśli i martwi się o to. Oj, aż fest martwi się, powiem. Żeby ty nie odeszła od niego. Ogo. On czuje miłość do ciebie. A ty jesteś bardzo taka przyciągająca, seksualna. On mówi, że ja nikogo nie chcę oprócz tej kobiety. No, mężczyzna boi się, żeby ty nie odeszła. Temu tutaj mężczyzna widzi w tobie twoje, tak jak kobieta marzenia.